Sobie piję sobie chorwackiego browara z takim widokiem na plażę. Także to jest fajne. Ale i witam Was serdecznie. Dalsza część naszej podróży po Chorwacji. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Zadar. Zobaczymy, czy jest tak super i fajnie, jak wszyscy o tym mówią. Także zapraszamy Was na tą relację z Zadaru. Jak na razie Chorwacja nas zaskoczyła, ale nie za bardzo pozytywnie. Znaczy nie pozytywnie. No nie ma nic fajnego jak na razie. Także zobaczymy. Nie na tym, tylko na ławce zostawiłeś.
Na ławce?
No.
O, to jeszcze gorzej.
Czemu ty paca tytkasz? Zdjęcie wysłałem babci już. Hej.
O, pani widzisz?
Tak, też by nie było miejsca do parkowania. Chodź Julia, chodź, chodź, chodź. Bo nie będzie sklepu. No co ty?
Już się schować.
Chcesz kukurydzę?
Na razie jesteś.
Gdzie? Co ty chcesz? Teraz jakoś chodzić możesz. Julia, co to? O, czekaj. A oto Zadar z lotu ptaka. Z murów obronnych zadarowskich. Przyszliśmy na mury obronne i teraz będziemy szli murami obronnymi. Starymi, ale popatrzcie, jak wygląda z góry. W dalszym ciągu nic specjalnego, ale idziemy, zobaczymy.
On wygląda jak kupa trochę, wiesz?
Ale tego jeszcze nie mam, ale
Idziemy tam?
idziemy potem
Co? A zobaczymy gdzieś.
Straszne.
No. O, gacie, słyszą? Nie wiem, czy tędy się da przejść w ogóle.
Kiedy pójdziemy potem
No, to się da przejść tutaj. Ale to fajnie.
No, idziemy.
Chodź, Julia, szybko, szybko. Aha.
No nie jesteśmy jeszcze.
No nie jesteśmy jeszcze.
Się będziemy cały dzień chodzić.
Czy cały dzień. A jutro będziemy cały dzień na statku.
I pływać.
A tata?
Tak?
Kiedy idziemy pyka, pyka, dlaczego?
Pójdziemy. Bądź cierpliwa.
Będzie wynagrodzone.
Nie umiem bez sekund.
Chodź.
For adults, 15 for kids. We are full now in 12 o'clock, but we got place in 1 o'clock, in a 1 hour. And if you want to do it, you got 10 minutes panorama, you can see sea organ. Later we are going down to see underwater life. And you can see SpongeBob Gallery also.
Widzicie, takie rzeczy w Zadarze jeszcze są. I zaraz popłyniemy łódeczką. Zaraz będziemy płynąć łódką, do której się schodzi pod spód, żeby zobaczyć życie morskie. Także na to też Was zapraszam. Zobaczymy, czy będzie coś fajnego, czy lipa. Jak na razie Zadar no średni, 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 drogi i średni.
What they would do, they would say like, that was later, but what they did for a long time, the way they
So
So
Że można teraz wyjść i podziwiać panoramę.
Teraz tak.
No i przepłynęliśmy się łódeczką. Relacja na live'a była.
Coś kupić.
Chcesz coś kupić? Julia, chcesz coś kupić?
Chodźmy się przejdźmy tym molo.
A tu są te organy. Tu są te organy.
Tu.
Aha.
Tam usiąść?
No czekaj, zaraz sobie siądziemy gdzieś.
Bo tam jest miejsce.
Słyszysz?
No. Tu sobie powiedzieć. Usiądź.
Jak gra?
Usiądź.
Jak to gra?
Fale grają.
Woda uderza w organy.
No i tutaj, a tu jest głośnik, patrz pod tobą.
Co? I słuchajcie, wróciliśmy właśnie z Zadaru i to, co mi się spodobało w Chorwacji, to jest na razie jedyna rzecz, która mi się podoba, poza kolorem wody oczywiście i czystością wody, niekoniecznie temperaturą wody, to jest takie coś, te grille, które są przy każdym domu. Właśnie rozpalamy sobie grilla. Tutaj już mamy róż przygotowany, zaraz będziemy robić tutaj jakieś chorwackie gotowce, bo po prostu nie było czasu na co innego. Także zrobimy sobie chorwackie gotowce, ale popatrzcie sobie, piję sobie chorwackiego browara z takim widokiem na plażę. Także to jest fajne. Ale jak na razie Chorwacja, że tak powiem, dupy nie urywa. Przynajmniej nam. Może macie inne odczucia, ale wiem, że może wylać się fala hejtu zaraz po tym, że mi się Chorwacja nie podoba, ale na razie mi się średnio podoba, także zobaczymy dalej. Na razie trzeci dzień przebiega pod znakiem zwiedzania, bez rewelacji. Jest fajnie, ale nie to, co oczekiwaliśmy. Także zobaczymy, co będzie dalej. Jutro super rejs statkiem. Także zapraszam już Was na kolejnego vloga z rejsu statkiem. Jedziemy, płyniemy w 10-godzinny rejs statkiem z jedzeniem, ze zwiedzaniem wyspy, z nurkowaniem i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że to będzie super. Zobaczymy, jak nam się to spodoba. Także nic, myjemy, grillujemy. A Was zapraszam na dalszą część tego vloga, w której będziemy prawdopodobnie pływać o tam.